Czy przykład Centrum Kultury i Sztuki, jak dowiedzieliśmy się na komisji, niekorzystnego dofinansowania, które otrzymaliśmy z punktu widzenia ekonomicznego w rozliczeniu pięciu lat, to tylko incydent, czy również dowiemy się za kilka lat, że umowa podpisana na sprzedaż dzierżawę, dzierżawę Błoni to również tego typu transakcja, która w konsekwencji przyniesie nam tylko straty.
Można mówić o tym, tak jak powiedział przed chwilą pan prezydent. Tylko na miłość boską. Czy w Radzie Miasta, czy władze miasta są w stanie wyprzedzić działanie chociaż o jeden krok do przodu? Teraz usłyszymy, że powstało takie zadłużenie. Przepraszam bardzo. A kto to zrobił? Krasnoludki? Czy można było pomyśleć? Tak, Kaziu, wczoraj dyskutowaliśmy. Usłyszałem na komisji, że poszły takie duże nakłady na Centrum Kultury i Sztuki. Teraz, a wzięliśmy tylko milion sześćset tysięcy dofinansowania środków unijnych. Co padło wczoraj na komisji? Czy mówiliśmy o tym, że to było błędem? Bo więcej stwierdzone było wczoraj na komisji, że przez te lata już Centrum Kultury i Sztuki więcej by zarobiło pieniędzy, bo poprzez tą dotację nie może zarabiać, niż wzięło tą dotację. To jak my myślimy o przyszłości? Czy myślimy krok do przodu, żeby unikać tego typu długów? Kto to zrobił? Pytanie. Pan prezydent mówi, że te środki teraz uzyskane z Błoni posłużą do inwestycji i środków unijnych. Ja bym nie zabierał tu głosu. Pytałem się na komisji, ile z tych pieniędzy pozostało, żeby teraz mieć wkład własny do środków, do pozyskania środków unijnych i prowadzenia nowych inwestycji. Nic nie zostało. No to bądźmy uczciwi. Nie mówmy o bajkach, tylko mówmy o realnej sytuacji. O tym, jak te finanse wyglądają. A nie mówmy teraz, nie dystansujcie się, moi drodzy, którzy zarządzaliście tym miastem, od tego, że ktoś zadłużył to miasto. Bo to nie krasnoludki i nikt inny. A w związku z tym teraz mówmy o realnej sytuacji. A nie opowiadajmy, że ktoś zadłużył, nieszczęście spotkało nas i w związku z tym teraz my musimy to ratować. Tak, komisję, sesja Rady Miasta jest od tego, żeby wyjaśniać kwestię. Ja składam prośbę W biurze o tym, żeby uzyskać kserokopię umowy i harmonogram odsetek. I poprzez to, o czym Kaziu mówiłeś, żeby nikt nie opowiadał, że to jakiś leasing, potem wykupy. Nie. Spotykam się z mieszkańcami i pytają, jak to wygląda. W związku z tym, żeby nie opowiadać bajek, bo tego nie robię, poproszę o kserokopię tej umowy, harmonogram spłat i gwarantuję i panu, panie prezydencie, i panu, panie skarbniku, że co do grosza przekażę wiarygodne informacje, posługując się tymi dokumentami. Dziękuję.
Aby wyjaśnić sprawę Błoni do końca, zwróciłem się z prośbą o udostępnienie mi kserokopii umowy sprzedaży zawartej pomiędzy miastem a firmą Magellan. W najbliższym czasie przedstawię Państwu w wiarygodny sposób, opierając się na umowie, wszystkie dane dotyczące tej transakcji.